Dobra, no i jestem już w Bengaluru. Trochę się wstrzymywałem z nakręceniem filmu o podsumowaniu Chennai, ponieważ chciałem, żeby moja opinia była taka ogólna, cała z całego wyjazdu, bo często moje opinie zmieniały się z dnia na dzień, ale raczej w pozytywną stronę niż negatywną. Minusów Chennai nie zauważyłem zbyt wiele. W ogóle podobno to się jeszcze inaczej wymawia, może mówić Chennai, więc z Chennai, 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 sorry, jeżeli wy słyszeliście inną nazwę, ja słyszałem już tyle nazw, że sam już nie wiem, która jest poprawna i mi się to po prostu myli. Ale zaczynając od początku, na pewno najważniejszą cechą Chennai jest to, że to jest miasto przesiadkowe, więc jeżeli, jeżeli mielibyście możliwość zrobić sobie takiego, powiedzmy, fly breaka, gdzie będziecie mieli możliwość mieć przesiadkę w Chennai, w Chennai, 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 bez whatever, whatever, już w tym mieście, to będzie to bardzo fajna opcja, ponieważ to miasto wyróżnia się na tle Indii podobno bardzo mocno, ponieważ jest jednym z najbezpieczniejszych miast. I czy czułem się zagrożony jakkolwiek, kiedykolwiek? Nie. Naprawdę czułem się bardzo komfortowo. Mm, jedyne co irytowało, to to, że jest dosyć głośno, ale to raczej będzie elementem w każdym mieście pewnie. Teraz jestem już w Bengaluru i tutaj też zbyt cicho nie jest, więc naprawdę trzeba na to zwrócić dosyć sporą uwagę. Kolejnym elementem, dlaczego jest to dobre miasto na takiego flybreaka z jedno, dwu, maksymalnie dniową postojem tam, jest to, że tu za bardzo nie ma też co robić w Chennai. Są dwie świątynie, dwa muzea, które warto zobaczyć. O jednym z muzeów zaraz jeszcze dodatkowo opowiem, bo jest naprawdę bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o jedzenie, to przeżyjecie, nawet jeżeli nie lubicie, powiedzmy, ostrej indyjskiej kuchni, nie przepadacie za tym, jak oni tam gotują, to do wyboru od koloru jest wszystko. Restauracje arabskie, mamy restauracje, wiadomo, indyjskie, mamy steakhouse nawet, więc no, wybór jest ogromny, oczywiście seafood i tym podobne, to wszystko tam jest, więc nie, każdy, kto ma jakieś swoje podobania dla siebie, coś również tam też znajdzie. Ale do kwestii jedzenia powrócimy dopiero w trzecim filmie, czyli w sumie następnym. Kolejnym elementem, jaki możemy doświadczyć w tym mieście, jest to, że działa tam każdy rodzaj komunikacji miejskiej, czyli mamy tuk-tuki, mamy metro, mamy autobusy, mamy taksówki, mamy działającego, działającą aplikację Uber, więc od wyboru do koloru mamy możliwości dojechania gdzieś, dokądś, w, w różnych kombinacjach. Jest też plaża, podobno jest bardzo ładna plaża, mi się na nią nie udało dostać, bo ponieważ, brak, ponieważ brakło mi czasu. Tylko widzieliście tą plażę, którą ja tam gdzieś opowiadałem w poprzednim odcinku, o tej tak, takiej brzydkiej, brzydkiej plaży przy slumsach. No i automatycznie przechodząc do tematów slumsów, musimy zwrócić uwagę na to, że slumsy są w miarę bezpieczne, tak jak już to mówiłem też w poprzednim odcinku. Tylko zapomniałem wspomnieć, że będąc na slumsach warto tam się udać, choćby tylko na chwilę, dojechać tuk-tukiem i odjechać, ponieważ są tam przepiękne murale, które zaraz gdzieś wam na przebitkach wrzucę.
I te murale zapierają po prostu dech w piersiach. Są murale nie przedstawiające jakichś ważnych osób, czy jakieś piękne krajobrazy. One przedstawiają pracę u podstaw i to jest moim zdaniem mega, mega, mega wyróżnik tego, tego miejsca, tych slumsów tam. A co do samych atrakcji, no to mamy dwa muzea, takie najważniejsze, jakby można było tak nazwać. Mamy same muzeum w samym centrum, na które niestety brakło mi czasu. Mamy też muzeum na obrzeżach, do którego pojechałem i tam sobie zrobiłem tą hennę. Henna kosztowała niedużo, bo piętnaście złotych, a wejście do samego muzeum około trzydzieści złotych, coś takiego. No nie były to duże kwoty, a muzeum było bardzo ciekawe, ponieważ jest zbudowane w stylu różnych epok. Nie jest jakieś mega ogromne, ale da się tam na spokojnie spędzić trzy godziny, cztery godziny spacerkiem. Za chwilę też Wam na przebitkach będę pokazywać, jak to wygląda w środku, ale na przykład są przedstawione takie typowo, typowo domy, jakie kiedyś były w Indiach i na przykład ważnym elementem były drzwi i futryny, które górna futryna drzwi była gdzieś na takiej wysokości, więc trzeba się wszędzie było schylać. A ja też nie jestem wysokim facetem, bo mam zaledwie metr siedemdziesiąt pięć, sześć, zależy wiadomo, jak od dnia, więc nawet dla mnie tam już było nisko i dosyć ciasno, no a za to zaś jestem szeroki, więc coś za coś. Mieliśmy też takie domy jakby gubernatorów, mieliśmy jakieś stare zabytkowe, podobno zabytkowe, murowane, ceglane oraz kamienne budynki. Wielu z tych rzeczy nie rozumiałem, bo mimo tego, że dużo rzeczy było wytłumaczonych po angielsku, to te rzeczy po angielsku skupiały się na poszczególnych elementach w samym tym muzeum, jak na przykład jakiś posąg, czy jakaś figura, czy jakiś obraz, więc tam całe, całe te informacje były scentralizowane tylko na konkretnych rzeczach, nie były scentralizowane ogólnie na tematy na przykład miejsca, do którego wchodzę. I też ciężko mi było to wszystko zapamiętać, starałem się też coś zapisać, ale no niestety było to bardzo mocne doświadczenie i no niestety przebitki mogą wam tylko oddać klimat tego miejsca. Miejsce magiczne moim zdaniem, wyróżniające się też tym, że był workshop w samym muzeum, który był bardzo tani. To był pierwszy raz, kiedy sklep w muzeum był tani, a oprócz tego mieliśmy możliwość zakupić rzeczy na straganach wewnątrz muzeum, gdzie wybrani sprzedawcy mieli dostęp, mogli wejść na ten muzeum, rozstawić swój straganik. Tam też kupiłem taki fajny, nie wiem co to w sumie jest, czy to jest koc na ścianę, ale jakby to, to jest coś na ścianę, jakby ja sobie to gdzieś powieszę, bo to jest mega ładne, z takimi słonikami, gdzieś wam na przebitkach to wrzucę, takie materiałowe, ręcznie wyrabiane. No i oczywiście też była jakaś restauracja, z której nie korzystałem, była też kafejka, w której akurat byłem, zamówiłem sobie sok z ananasa, który był przepyszny i to dosłownie był czysty sok z ananasa, bez żadnych, bez żadnej wody czy czegoś, po prostu czysty sok z ananasa oraz do tego smażoną papryczkę chili i było to mega dobre. W Chennai również zaskoczyła mnie pozytywnie bardzo lotnisko lotów domestic.
Nie licząc tego, że jak się dowiedziałem już na samym lotnisku, taksówkarze często, mimo tego, że im powiesz, że musisz jechać na terminal czwarty, to cię zawożą na terminal pierwszy, bo jest jak najbliżej wyjazdu i mogą szybko wyjechać i kolejne kursy łapać. Więc ja też miałem taką sytuację, że mnie po prostu taksówkarz wywiózł pod terminal pierwszy, ale na samym sobie lotnisku jeżdżą meleksy między terminalami i bez problemu w szybkim tempie możemy się dostać na drugi koniec lotniska, bo akurat ja leciałem z terminalu czwartego. No i same w lotni-, same w sobie lotnisko jestem mega pozytywnie zaskoczony. Jest to całkowicie inne miejsce niż Chennai, jakby całkowicie odcięte od Chennai. Fakt faktem zaskakuje mnie bardzo to, jak tam jest bardzo duży nacisk na ochronę tego lotniska, gdzie przed samym nawet już budynkiem lotniska, nie mówię o gate'ach, mówię o samych sobie, ale nie o security, tylko samym wejściu do budynku, już tylko wpuszczali osoby, które miały kupiony bilet. Trzeba było okazać paszport plus bilet, ok, wpuszczali cię dalej. W samym środku już nie było za bardzo kolejek, bardzo szybko poszło, tak naprawdę w dwadzieścia minut od wejścia na same w sobie lotnisko już byłem na strefie bez, to w sumie nie jest strefa bezcłowa, no już jakby byłem na odlotach, prawda? Same w sobie security przeszło bardzo szybko, bezproblemowo. Fakt faktem, jak się okazało, w Indiach w ogóle nie można na pokład samolotu wnosić zapalniczek, więc zabrali mi po prostu zapalniczkę z plecaka i, i to w sumie była jedna rzecz, do której się przyczepili. Dodatkowo jeszcze przed jakby samym sobie security kolejna osoba sprawdza ci twój paszport, twój bilet i to, kim jesteś. I na samym końcu, żeby było jeszcze zabawniej, to po odejściu od security po raz kolejny ktoś cię łapie i sprawdza twoje papiery, więc jakby jest duży nacisk na ochronę tego miejsca. Dodatkowo same miejsce jest strzeżone przez też wojsko, które nie ukrywa broni, tylko normalnie jak siedzą na jakichś krzesełkach, to broń mają położoną na kolanach, jak idą, to broń jest przewieszona i to nie są jakiegoś małego rozmiaru kalibru pistolety, tylko to są po prostu normalne, pełnoprawne karabiny, więc robi to wrażenie. Lotnisko, w szczególności terminal czwarty, nie jest zbyt duży, jest bardzo malutki. Tam zaledwie jest około trzydziestu gate'ów, więc nie jest to w sumie dużo, ale z drugiej strony jest co zjeść, bo są do wyboru i kanapki jakieś małe, i normalnie jakieś burgerki na szybko, wiadomo, jakaś kawa i tak dalej, i tak dalej, więc nie zgniecie z głodu, jak tam przyjedziecie za szybko. I już wszedłem na pokład i to też muszę o tym powiedzieć, że pierwszy raz leciałem takim samolotem. Eee, myślę, że o samolotach kiedyś zrobię, o lotach i o liniach lotniczych osobny film. Mm, trzeba zaznaczyć tylko, że ja mam bardzo subiektywne odczucia i na przykład nie przepadam za linią Lufthansa, ale to jest moje subiektywne odczucie, dlatego też boję się trochę ten film nakręcić, ale kiedyś może do tematu wrócimy. No, ale leciałem Indian Airlines, czy India Air, coś w tym stylu, i trafiłem na totalnie nowy samolot, który nawet miał ekrany już z wbudowanym portem C. Zacznijmy od tego, że nawet nie myślałem, nie zastanawiałem się, nie sprawdzałem opinii na temat linii India Airlines. Jedyne, co mnie interesowało, to jak długo będzie trwać ten lot. No i myślałem, że jeżeli to jest lot godzina dwadzieścia, no to będzie taki, wiecie, Jakiś poziom Ryanaira, może ewentualnie Lufthansa, jak lecimy z Krakowa do Frankfurtu, czy z Krakowa, nie wiem, do Monachium, jakby rozumiecie vibe. I byłem w totalnym szoku, ponieważ to był duży, pełnoprawny samolot rejsowy. I żeby było jeszcze zabawniej, był mega dobrze wyposażony. Na tym półtora godzinnym locie dostaliśmy wszyscy całkiem sporo jedzenia z napojami, z kawą, ze wszystkim po kolei. Sam w sobie system ekranik był mega płynny, miał bardzo duży wybór filmów, więc byłem w totalnym szoku. Same w sobie panie stewardesy też cholernie miłe i w ogóle takie ładnie ubrane. Naprawdę klasa takiego Emiratesa, ale na minus i to bardzo duży minus, lądowanie było tragiczne. Dobra, no i dochodzimy do końca. Chciałem na koniec jeszcze Wam tak zarzucić na szybciutko mały konkursik, tak nazwijmy. Pod tym filmem będę chciał usłyszeć Wasz feedback. Co Wam się podobało, co Wam się nie podobało na przestrzeni całego projektu Tajwan oraz początku tych Indii tutaj. Czy elementy vlogowe, gdzie ja chodzę z kamerą i mówię też do Was bezpośrednio i mówię też do kamery, się Wam podobają, czy nie, czy jednak wersja, gdzie ja tu siedzę a... i Wam opowiadam i dogrywam rzeczy z offa, a wszystko się dzieje po prostu gdzieś tam w tle i bez tych dźwięków ulicy i tak dalej, i tak dalej. Jaka po prostu wersja by Was najbardziej interesowała? A w zamian za to, że Wy się ze mną podzielicie, ja wybiorę sobie powiedzmy pięć osób, którym przywiozę herbatkę z Indii. Sam nawet mam taką już swoją ulubioną, upatrzoną, którą pijam dziennie na potęgę, na spokojnie nawet i cztery filiżanki i jest naprawdę dobra. Chociaż wiadomo, testuję też inne smaki, więc zobaczymy. I chciałbym takie pięć osób wybrać. Tylko pytanie, czy będzie aż pięć komentarzy, to się okaże. Na pewno fajnie by było, jakby się pokazało. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za ten materiał. No i co, do zobaczenia i do usłyszenia ponownie. Buja!